Witam serdecznie wszystkich bliźniaków dzisiaj, a raczej znak, spod znaku bliźniaków, bo to niekoniecznie to samo. Niemniej dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na marzec, tak? Zobaczymy, jakie wpływy będą na Was oddziaływały, a zaczynając od karty dominującego wpływu. I tą kartą dominującego wpływu jest karta kochanków. Kochankowie wskazują na to, że w tym czasie czekać będą Was całkiem poważne wyzwania. Tak, w marcu będzie dużo takich sytuacji, w których będziecie musieli się wykazać, będziecie musieli zrobić coś, co będzie na miarę waszych umiejętności. To nie jest tak, że coś będzie ponad, właśnie ponad te wasze umiejętności. To nie jest tak, że coś będzie od was wymagało jakiejś, nie wiem, magicznej siły i magicznej determinacji. Nie, tutaj chodzi o to, że będziecie musieli, jeżeli macie jakieś umiejętności, macie jakieś talenty, macie jakieś zdolności, tak, a na pewno macie, pewnie dużo, to będziecie musieli je wykorzystywać, tak? Czyli e, trzeba będzie się po prostu w wielu rzeczach postarać. E, bardzo, bardzo ciekawy wpływ, bardzo ciekawy wpływ. Zobaczymy, jak on będzie się odnosił także do innych kart, bo tak może być. E, teraz e, przejdziemy do rozkładu e, tego takiego przyziemnego bliźniaki, tak? Czyli o kwestie zawodowe, czy też wasze obowiązki, kwestie finansowe, tak? I plany. Wy w międzyczasie możecie zastanowić się, czy nie chcecie dać lajka, to bardzo pomaga, albo zasubskrybować, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, albo skomentować, jeżeli macie jakieś uwagi. Dobrze, mamy tutaj już te sfery finansowe. Zobaczmy, jakie będą oddziaływania w waszych planach, bliźniaki. I <laughs> jest tutaj umiarkowanie, arcykapłan, dziesiątka buław, ok. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, czy też obowiązki, wiadomo, nie wszyscy chodzą do pracy. W tym wypadku i tak jest bardzo, znaczy nie i tak, po prostu jest bardzo fajnie. Jeżeli macie właśnie jakieś obowiązki, rzeczy, które musicie zrobić, będzie się to udawało bez większych problemów, tu nie ma żadnych niespodzianek. Niemniej w tych sprawach, powiedzmy, zawodowych będzie widać bardzo pozytywny wpływ. Może to, ta szóstka denarów może oznaczać nawet podwyżkę, może oznaczać awans, może oznaczać to, że jakaś rzecz, którą wy wypracowaliście swoimi umiejętnościami. Karta rycerza denarów swoją drogą to jest bardzo ważna karta w tym kontekście, bo ona właśnie symbolizuje bardzo kompetentną osobę, pracownika, czy też kogoś, kto jest do tego, co ma robić, jest tutaj wysłany czy oddelegowany, tak? Czyli jeżeli potrzebujecie kogoś do wyremontowania kuchni i na przykład by się pojawił właśnie rycerz denarów, to znaczy, że to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu, tak? I tu wy jesteście tym właściwym człowiekiem na właściwym miejscu, więc jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, to w marcu, moje drogie bliźniaki, nie powinniście mieć i zostanie to docenione, tak? Karta trójki buław jeszcze wskazuje na to, że będzie tu jakaś nowa rzecz. Ona mogła być zapowiadana, ale ona się ruszy właśnie od marca. W ogóle to idealnie, ten rozkład idealnie obrazuje tę sytuację dla Was wszystkich, którzy szukacie pracy, chcecie zmienić pracę. To albo mówi o tym, że właśnie dostaniecie angaż w marcu, albo nawet zaczniecie jeszcze tą pracę w marcu. Tak? Więc jeżeli zaczynacie taką rzecz, to ten, to zestawienie kart jest idealne. Tak jak mówiłem o tej osobie, która jest na właściwym miejscu, to ja sądzę, że tu ten wpływ tych kochanków także ma, ma swoje działanie, gdyż no, po prostu będziecie dawać radę z tymi rzeczami, które będą wam rzucone do zrobienia. Rzucone. <laughs> No, będziecie musieli zrobić, więc będzie na was jakaś odpowiedzialność, będziecie musieli coś wymyślić, będziecie musieli jakiś problem rozwiązać i wy jesteście idealną osobą do tego, więc nie, nie przestawajcie wierzyć we swoje umiejętności, w swoje kompetencje, w swoje umie- swoją wiedzę i talenty, tak? Jesteście dobrzy w tym, co robicie. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, mamy taką troszkę, taki troszkę dualizm. Jakaś wasza konkretna decyzja, tak? Decyzja, która przedstawiona jest przez królową buław, mówi o tym, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo dobra decyzja. <laughs> Właśnie troszkę musiałem się, troszkę musiałem pobudzić tutaj myśli do odpowiedzi. Szóstka buław w tym połączeniu mówi właśnie to, że jeżeli chcecie kupić coś, coś ważnego, podejrzewam, coś ważniejszego takiego przynajmniej, tak? Robicie jakiś zakup, nie wiem, kupujecie mieszkanie, kupujecie samochód, kupujecie rower, kupujecie, no wiecie, wiosna idzie, nie? Kupujecie nowy sprzęt A G D, coś, komputer, coś ważnego, nie wiem, aparat do pracy, to będzie bardzo dobra decyzja. Tak? Jeżeli zainwestujecie w coś, planujecie w coś zainwestować, bo to może być decyzja też w drugą stronę, nie, że tylko wydajecie pieniądze i coś kupujecie, to też będzie bardzo dobra decyzja, to może być nawet taka, wiecie, okazja się jakaś pojawić, jeżeli tak, to bardzo poważnie ją rozważcie. Karta Wisielca za to mówi w tym wypadku o tym, że um, to jest taki drugi wpływ, on nie jest połączony z tym specjalnie, ale warto by było zrobić przegląd swoich dochodów i też wydatków, tak? Czyli taką reasumpcję, <laughs> nie wiem, czy to popularne słowo teraz, swojego budżetu, żeby zobaczyć, czy gdzieś jakieś pieniądze wam nie uciekają, tak? I to wiecie, teraz są zeznania te roczne, podatkowe, w marcu bardzo dużo osób to robi. Jest to dobry czas, żeby się zastanowić nad tym, jak ta sytuacja się układa dla jakichś dalszych planów. Może rozważyć, nie wiem, już jakiś plan emerytalny albo jakiś proces rozważyć odkładania pieniędzy na przyszłość, tak? Na jakiś cel, a no wiecie, no emerytura też jest celem, tak? Więc tu warto sobie zrobić taki roz, taką rozpiskę. Ja wiem, że nie wszyscy ludzie lubią to robić, niektórzy ludzie lubią tak na, wiecie, na hura i to też jest odpowiednia, znaczy może nie, nie najbardziej odpowiednia, ale też jest działająca często e, taktyka, bo ci ludzie sobie jakoś radzą też, nie? Ale jeżeli, <laughs> jeżeli nie jesteście wśród nich e, i tak lubicie mieć trochę większą kontrolę nad tymi finansami, to warto tu się nad tym pochylić. Jeżeli chodzi o plany, przedsięwzięcia, to okej. Dobry czas, żeby zrobić coś, z czym zwlekaliście od dłuższego, przez dłuższy okres, tak? Coś, co będzie wymagało od Was, no, poświęcenia może dnia, może weekendu, wiecie, odgruzowanie tego garażu, nie? Odgruzowanie tego strychu, pomalowanie, nie pomalowanie, wymycie okien, no wiosna idzie, tak? Wiosenne porządki, jest dobry czas na to, okej, to akurat nie odkryłem jakoś specjalnie Ameryki, ale karty też mówią, jeżeli chodzi o plany, że tu będzie wszystko działało tak, jak zakładaliście, nic nadzwyczajnego nie wyskoczy, nic nadzwyczajnego się nie wydarzy, z tym, że arcykapłan wskazuje na to, ale i tak nie, raczej tego nie będziecie e, próbowali robić, przynajmniej nie podejrzewam was o to, e, żeby nie iść gdzieś tam na skróty, tylko iść tym formalnym torem, formalną tą drogą, którą powinniście iść, tak, wedle, no nie chcę mówić wedle przepisów, może też wedle przepisów, ale wedle tego, jak się rzeczy powinny robić, czyli nie szukać rozwiązań jakichś tam szemranych gdzieś tam na skróty, iść No, robisz rzecz od A do B i od A do C, ale wiecie, robiąc nadal B, tak, a nie omijając to B po drodze. Taka dość oczywista oczywistość, ale czasami tu może karty po prostu chcą zwrócić waszą uwagę, że może będzie jakaś taka pokusa, żeby tak troszkę a się wstrzelić, nie? To lepiej może bliźniaki niekoniecznie. E, dobra, przejdźmy dalej do czytania już tego bardziej prywatnego, e, osobistego może, o, chyba lepsze określenie, w którym zapytamy o kontakt wasz z bliskimi, a potem zapytamy także o relację z tą ukochaną osobą, tak, waszą. Ale najpierw relacje z bliskimi, czy też sytuację, w jakiej będziecie z tymi bliskimi. Jest tu dwójka buław, jest magik, jest dziesiątka mieczy. Okej, fajnie. I teraz popatrzmy na kontakt z tą ukochaną osobą. Karta świata. O, karta też piątki pucharów, ale odwrócona. Okej. To akurat ciekawe. Ja tu z reguły, z reguły robię nieodwrócone karty, a dlatego właśnie, dlatego właśnie takiej okazji, w której przez przypadek, nie wiem jaki, prawdopodobnie właśnie woli kart, jakaś się odwróci i wtedy trzeba to wziąć pod uwagę. To jest zupełnie już inna sfera. Ja chcę, żeby odwrócone karty były czymś takim wyjątkowym w moich rozkładach, dlatego jeżeli się zastanawiacie, czemu, czemu nie robię tego naprzemiennie, czemu po prostu nie mieszam kart tak jak niektórzy, dla mnie właśnie odwrócona karta ma bardzo ważne znaczenie. Bardzo ważne znaczenie i w tym momencie do tego dojdziemy. Ale e, bliźniaki, jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, e, no to ja już widzę też, gdzie będziecie musieli tak się troszkę bardziej postarać, tak? E, bo tutaj widzę, że będziecie razem coś kreatywnego tworzyć z kimś bliskim. Może będziecie e, musieli w komuś w czymś pomóc, tak? W jakimś przedsięwzięciu. Może gdzieś razem za to bierzecie udział w tym przedsięwzięciu też. Może gdzieś razem jedziecie z kimś, tak? Na jakieś wakacje, na, na jakiś urlop z dziećmi, z rodziną, tak? Z przyjaciółmi może. Marzec, no to mamy też święta się będą pod koniec pojawiały. No nie powiem, żeby tam było jakoś wiele wolnego, ale, <laughs> ale no zawsze też jest to jakieś przedsięwzięcie. Tutaj widzę, że jest wielka szansa nie tylko na udział w takim przedsięwzięciu, na to, żeby to było fajne, ale też na zorganizowanie czegoś takiego. Może pomyślcie o tym, czy byście wy nie chcieli wyjść z jakąś inicjatywą, może jakiś urodzin tu zorganizowania, może jakiś, może nie waszych, ale może troszkę też, ale kwestii jakichś imienin, jakiejś imprezy po prostu, żeby się spotkać, jakiegoś wyjścia gdzieś, Tu, bo to bliscy to nie tylko rodzina, pamiętajcie, to także przyjaciele są, więc tu może, może warto, żebyście troszkę podziałali, bo karta maga to jest oznaka tego, że wy, wy jako wy będziecie mieli naprawdę fajne pomysły, pojawi się przed wami jakaś fajna opcja i y, możecie też właśnie sami zabłysnąć trochę swoimi, swoją kreatywnością, tak? Dziesiątka mieczy za to w tym wypadku y, mówi o tym, że jednak jakiś jeden plan, tak? Podejrzewam, że z tych drobniejszych takich, y, może nie dojść do skutku albo zmienić się. Bardziej bym mówił, że się zmieni, niż żeby trzeba było z niego całkowicie zrezygnować, ale na przestrzeni marca najwyraźniej bliźniaki będziecie musieli tutaj, nie wiem, będziecie umówieni na piątek na jakieś spotkanie, a trzeba będzie to na tydzień przełożyć, na, na za tydzień przełożyć. To będzie dość nagła zmiana, tak? To będzie taka może niespodziewana zmiana, ale też to nie jest coś, przez co powinni się tam jakoś drzeć szaty i się, i się obrażać czy coś. To, to jest wynikiem no, tej takiej złośliwości rzeczy martwych czy okoliczności, tak, które się zdarzają. To nie jest, to nie wynika z niczyjej, niczyjej złej woli. Jeżeli chodzi o ta, ten rozkład na ukochaną osobę, tak? Albo osobę, którą byście chcieli, żeby była ukochaną. Bo to może być ta romantyczna relacja i podejrzewam, że większość was na to tak patrzy, ale to nie musi być romantyczna, to może być też taka platoniczna. No, kochamy osoby różne, w różną, różnym rodzajem miłości i tu jeżeli ta sfera romantyczna w tym wypadku was nie dotyczy i was nie interesuje, to może właśnie jest to ta osoba, o której myślicie, ta też ukochana. W tym wypadku mamy bardzo ciekawe zestawienie, bo jest ta odwrócona piątka pucharów. To ma w ogóle bardzo ważne znaczenie. I mamy kartę świata. I tu razem, bo do tej siódemki, do tej siódemki dojdziemy, do siódemki denarów. To razem ta karta świata z tą piątką pucharów mówi o tym, że jeżeli macie jakiś problem z tą osobą ukochaną, jest jakiś konflikt mieliście, może ciche dni, może ostatnio też się wam jakoś nie udawało, jakoś się dogadać wam było ciężko, może nawet jakieś rozstanie chwilowe było, tak, to bliźniaki, to już jest woda w rzece, tak, przez młyn przepłynięta, już tu jest to za wami. Ten moment kryzysu, ten problem, który mieliście, jest w tym momencie za Wami. To już jest przeszłość. I można iść do przodu i tu karta świata wchodzi w grę, gdzie jest po prostu wiele dobrego, wiele fajnego, wiele cudownego. Więc to można odczytać właśnie, jeżeli jest trudniejszy czas, teraz będzie już czas na ten dobry okres. Jeżeli um, nie mieliście też po prostu czasu dla siebie ostatnio, tak? Bo to niekoniecznie znaczy, że z partnerem, z partnerką macie jakieś problemy ze sobą, ale ym, może okoliczności nie były sprzyjające. Tu też wychodzicie już na ten lepszy czas, na ten czas, w którym zaczyna się Wam układać. Albo jeżeli jesteś, wchodzicie w marzec jeszcze z tymi problemami, to uda się Wam w tym czasie go, te, te problemy zażegnać. Więc wiele dobrego. Jeżeli jesteście na poszu- w, w trakcie poszukiwania osoby tej bliskiej, albo zaczynacie się spotykać e, i ostatnio no, nie mieliście szczęścia w miłości, tak? To ta odwrócona karta piątki pucharów mówi, że teraz jest ten moment przełamania. To jest ten ważny moment, kiedy już teraz idziemy do przodu. To, co było, to było. E, można zostawić w przeszłości, a teraz skupcie się na szczęściu, na radości, która daje tutaj karta świata. E, to są, wiecie, to są też wyzwania, to są też rzeczy, w których trzeba się postarać, e, których trzeba działać, tak? Ale działać w dobrej wierze e, i to nie są rzeczy ponad wasze siły często. Tu będzie można faktycznie znaleźć e, to wszystko, co jest no, dobre na waszej drodze może przyjść, tak? A karta siódemki denarów w tym wypadku jest bardzo nudną kartą, <laughs> znaczy no nudną, na pewno nie aż tak przełomową jak to zestawienie świata i piątki pucharów, a mianowicie to, że teraz jest czas właśnie rosnąć, jest czas rozwijać, tak? Więc no niezależnie jaką wy relację nie macie z tą osobą, której te, ten rozkład się tyczy, to jest już, zostawcie co było, to było, skupcie się na tu i teraz i na rozwoju tej relacji, czyli to na przykład dla osób, które są na początku swojej drogi, no to po prostu oznacza, że teraz już super, tak? Teraz już fajnie, no już nie wiem, pocałowaliście się, powiedzieliście kocham i tak dalej, i tak dalej. Teraz możecie już nie martwić się aż tak bardzo, możecie skupić się na czerpaniu radości z tego, co macie i, ym, i na miłości. I na miłości, tak? Więc tego Wam, bliźniaki, bardzo, bardzo serdecznie życzę. Teraz zobaczmy, czy nie mamy jakichś przeszkód, czy tu wydarzenia tak naprawdę to są. Czy mamy jakąś rzecz, która Was zaniepokoi? Mhm, dwójka denarów. Bardzo fajna rzecz, która Was ucieszy, to jest karta siły.
I mamy też siódemkę pucharów, co Was zaskoczy, albo na co zwrócić uwagę. Więc tak, yy, przeszkoda ewentualna, coś, co Was zaniepokoi. Dwójka denarów mówi, że staniecie w pewnym momencie przed wyborem. I Wy będziecie się martwili tym wyborem, bo taki jest kontekst w tym rozkładzie. I jednak macie też tu tę kartę kochanków, którzy nie tylko mówią o tym, że te trudne sytuacje i takie wymagające sytuacje będą, ale też, że wy jesteście w stanie sprostać tym wymagającym sytuacjom. I tu wy będziecie mogli podjąć wybór dobry. Dobry wybór, tak jak, nie wiem, może tej sytuacji finansowej, tak, czy tu podejmując te nowe, nowe jakieś plany, przedsięwzięcia z bliskimi, wy podejmiecie, może to jest też być zupełnie coś nie, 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 niezwiązanego z tymi rzeczami, o których omawialiśmy, ale wy podejmiecie dobry wybór, chociaż prawdopodobnie do samego końca nie będziecie jeszcze przekonani, tak, to będzie takie troszkę, za, troszkę zaryzykujecie, ale to ryzyko się opłaci. Jeżeli chodzi o rzecz, która Was bardzo ucieszy, to karta siły mówi albo, że coś, czego się troszkę nie spodziewaliście, że się uda, tak, Wam po prostu uda się genialnie, tak, po prostu wyjdzie spod Waszych rąk w wspaniałej formie, takiej jak powinno i, powin- i będziecie się cieszyć. I to najbardziej prawdopodobna jest sytuacja, że coś po prostu wam się uda, a wy myślicie, ojej, no nie, no raczej, a może, a spróbuję, wiecie, spróbuję, ale niczego nie obiecuję. A tutaj, a, a zobaczcie, nie, fajnie. Za to karta siły może też wskazywać w niektórych wypadkach na to, że um, wyjdziecie z jakiejś choroby, zaczniecie się lepiej czuć, że no, ozdrowiejecie, to może być, nie wiem, że szybko uda wam się jakąś grypę przebyć, tak, jeżeli będziecie mieli, mam nadzieję, że nie, albo, albo po prostu też jakaś kuracja zacznie przynosić rezultaty i tego podobne sytuacje. Coś, co was zaskoczy, i tu akurat w tym wypadku mile zaskoczy, będzie Mm, jakieś wydarzenie, którego nie, będzie, nie będziecie przykładali jakiejś wielkiej wagi, nie będziecie zakładali, że cośkolwiek fajnego z tego może wyjść, a tu będzie wiele fajnych sytuacji. Tak? Wiele, wiele takich drobnych przyjemnostek się z, w tym wydarzy, w tym czasie. Więc tak, może będzie jakiś dzień, gdzie myślicie, a zwykły po prostu szary dzień. A tutaj w pracy jakaś fajna, fajna wiadomość. Tak, może ta, ta, ta podwyżka. A tu wracacie, wracacie do domu i jakąś dostaliście raz, ten radosny list. A potem ktoś dzwoni do was z jakimiś też wesołymi wiadomościami. Więc jakiś taki dzień, to w sumie nawet ta karta bardziej by pasowała tu. Ale <laughs> Ale będzie taki jakiś moment, w którym no zupełnie nie będziecie się spodziewali, a tu nagle to fajne, to fajne, to fajne, to fajne. To będą, nie będą pewnie jakieś wielkie, przejmujące rzeczy, super wspaniałe, które będą was uderzały, jak wiecie, z piąchy, ale to będzie szereg fajnych rzeczy, które po prostu nadadzą bardzo miły ton temu czasowi i będzie to zaskakujące. Dobrze, moje kochane bliźniaki, wiele dobrego na stole, tego Wam właśnie życzę w tym marcu. Mam nadzieję, że się tutaj wszystko sprawdzi. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!